Matura z matematyki, poziom podstawowy, czerwiec 2023, formuła 2023, czyli matura, która obowiązuje od 2023 roku. Ostatnie trzy zadania z tego arkusza: w komentarzu pod filmem link do pozostałych zadań. Zadanie 31, kombinatoryka. Wszystkich liczb naturalnych trzycyfrowych o sumie cyfr równej 3 jest. O to tutaj chyba najłatwiej będzie wypisać te liczby. I to mamy tak, trójkę, 0 i 0, to jest suma równa 3. Takich liczb mamy jedną, to jest 300. Dalej dwójkę, jedynkę i 0. I takich liczb mamy. Tak, 102, 120, 201 i 210, czyli 4, i tutaj 1. No i jeszcze mam możliwość 1, 1 i 1, 3 jedynki, to jest 111, yy, i taka liczba też jest 1, czyli razem tych liczb jest 6. 32 prawdopodobieństwo. Ze zbioru 8 kolejnych liczb naturalnych od 1 do 8 losujemy kolejno bez wracania dwa razy po jednej liczbie. Niech a oznacza zdarzenie polegające na tym, że suma wylosowanych liczb jest dzielnikiem liczby 8. Najpierw zacznę od omegi. Yy, tutaj tak, albo. Yy, Policzę tu może być liczba zdarzeń elementarnych, w zależności od tego inna, w zależności od tego, czy będę zakładał, że kolejność jest ważna, czy nie. Tutaj kolejność nie jest ważna, bym musiał liczyć kombinacjami. Znowu poziom podstawowy to może być problem, więc przejdę do reguły mnożenia, czyli zakładam, że kolejność jest ważna. Osiem kolejnych liczb naturalnych, rasujemy dwa razy po jednej, czyli pierwszą liczbę mogę wyrosować na 8 sposobów, drugą na 7. Czyli mam 56 różnych par, gdzie kolejność jest ważna do wylosowania, ale nie mogą się powtarzać. Teraz będę liczył moc zbioru A, czyli że suma wylosowanych liczb jest dzielnikiem liczby 8. Czyli 8 dzieli się przez 1, 2, 4 i 8. 1. Nie ma takiej możliwości. Żeby suma była 1, nie ma. No, musiał być 1,0 albo pół i pół, a mam liczby od 1 do 8, i do tego się nie powtarzają, czyli takiej możliwości nie ma. Dalej, suma 2 suma 2, no to też nie mam takiej możliwości, bo jedyną szansą na to, żeby dostać sumę 2 jest 1,1, -1, a 1,1 -1 nie mogę otrzymać, bo losuję bez zwracania, czyli jeżeli wylosuję 1, to w następnym przypadku mogę wylosować ewentualnie 2. Na pewno nie mogę drugi raz jedynki, czyli odpada. Teraz suma 4, to mam tak, 1,3, taką parę mogę mieć, 3-1. Kolejność jest ważna. Tutaj przy Omedze założyłem, że kolejność jest ważna, czyli dla mnie 1-3 i 3-1 to nie jest to samo, czyli muszę tutaj tą, tą kolejność uwzględniać. Jeszcze para taka, gdzie suma jest 4, to jest 2-2, ale po raz kolejny tutaj trzeba pamiętać o tym, że losujemy bez zwracania, czyli nie mogę dwa razy dwójki wylosować. Czyli 2-2 taka para tutaj odpada. Czyli mam z sytuacji 4 mam Dwie możliwości. No i 8. 8 to jest tak. Jedynka z siódemką, dwójka z 6, trójka z piątką. Byłaby czwórka z czwórką, ale znowu nie może się powtarzać, czyli 4-4 odpada, 5, 3, 6, 2 i. 7, 1, czyli takich możliwości mam 6, co oznacza, że razem jest 8, czyli moc zbioru A jest równa 8, czyli prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A to jest 8,56. Mogę to skrócić do 1,7. No i zostało ostatnie zadanie, 33. Działka ma kształt trapezu. Podstawy AB i CD tego trapezu mają długości 400 i 100. Wysokość trapezu jest równa 75, a jego kąty są ostre. Z działki postanowiono wydzielić plac w kształcie prostokąta z przeznaczeniem na parking. Dwa z wierzchołków prostokąta leżą na podstawie AB, a dwa E i F. Są E i F. Na ramionach AD i BC odpowiednio. I mamy rysunek tutaj, żeby nie było wątpliwości. Wyznacz długości boków prostokąta, dla których pole powierzchni wydzielonego placu będzie największe. Wyznacz tę największą powierzchnię i zapisz obliczenia. I tutaj napisane jest jeszcze, żeby skorzystać z zależności tego, że trapez duży ABCD składa się z dwóch trapezów ABFE i EFCD. No, zacznę od tego, co ma być zoptymalizowane czyli pole tego prostokąta. To jest, no i tu oznaczę podstawę prostokąta przez X, wysokość prostokąta przez Y, czyli X razy Y. No i żeby powiązać wymiary tutaj tego prostokąta, czyli tego X z Y, czyli uzależnić X od Y mam skorzystać z tej zależności ABCD. Zacznę od pola A. B, C, D trapezu, dlatego że tak naprawdę tu wszystko mam. AB to jest podstawa dolna, CD to jest podstawa górna, i wysokość trapezu też jest podana, czyli to jest tak, podstawa dolna AB, czyli 400 plus podstawa górna CD 100 przez 2 razy wysokość, czyli 75. Czyli 500 przez 2 razy 75, czyli 250 razy 75. 250 razy 75 to jest 18750. I to jest pole jednego trapezu. No, teraz te pola pozostałych trapezów to już będzie e, trzeba oznaczać, e, Jakoś literami, tak żeby uzależnić tego x od y. Zacznę od pola tego górnego trapezu, czyli E, F, EFCD, i to jest podstawa dolna. Podstawa dolna to jest x. Podstawa górna to jest 100. Brakuje mi wysokości. Wysokość tego trapezu to jest tutaj ten odcinek i ten odcinek. To jest od całości od 75 muszę odjąć ten kawałek, a ten kawałek to jest y, czyli to jest 75 odjąć y, czyli pole trapezu to jest podstawa dolna plus podstawa górna przez 2 razy wysokość trapezu, czyli 75 odjąć y. Na razie to zostawię, chyba. Yy, tak, żeby do, podstawić do, te, do tej sumy tutaj trapezów, może wtedy będzie coś tam się łatwiej yy, upraszczać. Teraz ten drugi trapez, ten dolny, ABFE to jest tak: podstawa dolna to jest 400 plus yy, podstawa górna to jest x przez 2 razy wysokość, czyli razy y. No i skorzystam z tego co tutaj ma w podpowiedzi zadania, czyli 400 plus x przez 2 razy y, dodać x plus 100 przez 2 razy 75 odjąć y, równa się 18750 750. No, i teraz to licząc tutaj te, te pola, powinienem dostać zależność między x i y, tak żeby do tego wzoru na pole podstawić. Albo zamiast y zostaną x, albo zamiast x zostaną y. Pomnożę to obustronnie razy 2, czyli mam 400 plus x razy y, dodać x plus 100.

500. X, Y, X, Y się redukuje. Tu mam Y i tutaj mam Y, czyli jest 300Y dodać 75X. Równa się 37,5 tysiąca odjąć 7,5 tysiąca to jest 30 tysięcy. To się przez 75 powinno dzielić. Czyli e, będę wyznaczał chyba z tego x. -a. To jest 4y, dodać x równa się. E, no i tutaj mam 30 tysięcy przez 75, to jest 400. Czyli x jest równe 400, odjąć. 4y. No i y, teraz dziedzina do określenia. 400 minus 4y na pewno musi być większa od 0, bo to jest długość boku. Minus 4y y, większe od minus 400, czyli y jest mniejsze od 100, czyli y należy do przedziału od 0 do 100. I tego xa teraz podstawiam do wzoru na pole. Pole, to właściwie już wiem, że jak w podstawie x to mi zostaną same y, czyli p od y. To jest x, czyli 400 minus 4y razy y, czyli pole to jest minus 4y kwadrat dodać 400y. A równe minus 4 jest mniejsze od 0, czyli wartość największa jest w wierzchołku. Teraz tutaj y, będę miał y, trochę pomieszane, ponieważ y dla mnie jest argumentem, czyli to y. y, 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 y Maksymalne to nie jest minus delta przez 4a, wierzchołek wartość, tylko to jest argument, czyli to jest inaczej P, czyli minus B przez 2a, czyli minus 400 przez minus 8, czyli 50. Wyznacz długości boków prostokąta, dla których powierzchnia wydzielonego placu będzie największa. Wyznacz tę powierzchnię, czyli mam Y jest 50. Teraz X jest równe i Tutaj mam to do policzenia, czyli 400 minus 4 razy 50, czyli 400 minus 200 to jest 200. No i żeby nie przewracać na następną stronę, pole wyliczę gdzieś tutaj innym kolorem, żeby było widać pole. To jest xy, czyli 200. Tutaj zgubiłem jedno 0, 200, odjąć. 200 razy 50, czyli 10, raz, 2, 3, czyli to pole jest równe yy, 10 tysięcy oczywiście można byłoby też policzyć minus delta przez 4A, czy podstawiając tutaj w to miejsce zamiast Y tylko zawsze wyjdzie 10 tysięcy, czyli pole jest 10 tysięcy, wymiary 200 i 50.